Cześć moi drodzy, ja jestem atreu, witam w kolejnym odcinku z Wiedźmina, no i cóż.
Wiedźminie, czekamy!
Idę, Boże drogi. Ja flotsam. Ja jestem przeciążony, no sobie wezmę więcej. Będziemy sobie szli.
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
W lesie muszą być szlaki.
W lesie rządzi Iorweth.
Dobra, oczywiście będziemy szli teraz taką, aż nie znajdę kupca.
Idziemy.
Kłopoty?
A to mieliśmy jakiś ważny przedmiot. Ja go przegapiłem oczywiście. Nie wiem, co w nim było.
Wiesz, gdzie jesteśmy?
W lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendowi kilka lat temu. Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Słyszycie? Śmierdzi elfem.
Jest Iorweth.
To...
Vernon Roche! Od 4 lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn!
Proszę.
Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
Spróbujemy wziąć go żywcem. Przygotuj zaklęcie.
Zagadaj go. Muszę się skoncentrować.
Spróbuję. Złaź z drzewa i zakończmy to. Czekam.
Jesteś tylko dłan, Vernonie Roche. Karaluchem. A z robactwem się nie pojedynkuje, robaki się miażdży.
Znowu ta stara elfia śpiewka.
To znaczy, Wiedźminie?
Wiesz, ile razy widziałem takich jak ty? Dumnych Ensid, kryjących się po lasach, maskujących swoją bezradność coraz większym okrucieństwem.
Pomogłem zabić króla Karalucha. To jest bezradność? Wolność musimy sobie wywalczyć, Wiedźminie. Bo dobrowolnie nikt nam jej nie zwróci.
Kolejny staruch w skórze młodzieńca. Próbujesz zamaskować oczywistą prawdę wyszukanymi słowami.
Oczywistą prawdę?
Nie o rasę tu chodzi, nie o wolność, nawet nie o zemstę. Jesteście tu, bo ktoś wam kazał, a teraz zwyczajnie was wykorzystuje. Może ma koronę na głowie, może magiczną różdżkę u boku, a może zarządza gildią, ale na pewno nie obchodzi go wasza wolność, wasza sprawa, ani wasze uszy. Tak było z Nilfgaardem i tak jest teraz. Mylę się?
Te czasy się skończyły. Nikt więcej nie będzie wykorzystywał Scoia'tael.
Kogo chcesz przekonać? Mnie? Samego siebie? Czy łuczników ukrytych w krzakach? Triss, teraz!
To naprawdę, Triss. To naprawdę.
Adam Quen Sparster Lorwar.
O, dzień dobry, motylki.
To chyba powinno wystarczyć. W porządku, Triss?
Piękne.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą!
Ten kaptur, kurde.
Geralt! Czar dalej działa! Nie oddalaj się!
Co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie! Z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę flotsam!
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roche?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem. Jestem kobietą.
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku!
Nie mogę się turlać.
Na pewno nie na moim. Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować.
Jesteś cała?
Oj nie.
Tak, w porządku.
Oj nie. <laughs> Oj nie.
Kurwie syny.
Oj nie.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty.
Umarłem. Te bycie przeciążonym. Oj.
Bycie przeciążonym nie jest takie dobre, tak mi się wydaje.
Geralt! Czar dalej działa, nie oddalaj się!
Co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę flotsam.
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roż?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję!
Śmierć dłam! Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim! Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować!
Jesteś cała?
Tak, w porządku.
Kurwie syny.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty!
Gdzie jest ta cholerna przystań? Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy z tego cało. Triss, bariera blednie. Triss?
Szybciej!
Jeszcze trochę magii. Tylko troszeczkę. Geralt! Zabij ich wreszcie!
No, o nie! No nie. Ja bardzo, bardzo, bardzo bym chciał mieć te pieniążki, pieniążki.
Geralt! Czar dalej działa, nie oddalaj się!
Co się dzieje?
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę... A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję!
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku!
Na pewno nie na moim! Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować!
Jesteś cała?
Tak, w porządku.
No ho, ho, ho.
Kurwie syny.
Oni cały czas strzelają.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty!
Dobra, załatwimy to pułapkami. To jest najtrudniejszy moment w tej grze, bo musimy naładowany po brzegi i po prostu przejść.
Geralt! Czar dalej działa, nie oddalaj się! Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
Na statek?
Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej. Musimy się przebić w stronę flotsam.
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roż?
A myślałaś, że kto?
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję!
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
Na pewno nie na moim! Utrzymam zaklęcie.
Dalej, idziemy!
Nie trzęść tak, muszę się skoncentrować.
Jesteś cała?
Tak, w porządku. Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty.
O, nie mogę przerzucać przez barierę.
Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy z tego cało. Triss, bariera blednie. Triss?
Szybciej!
Jeszcze trochę magii, tylko troszeczkę. Geralt, zabij ich wreszcie!
Chyba się udało. Szybki zapis.
Wiewiórki atakują! Alarm! Wiewiórki! Mają magów! Przygotować się!
Dobra, udało się.
Znasz go?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta. Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, Elfie. Znam sposób na Geralta.
No owszem, Geralt i Leto się znają. Ale o tym potem.
Och, za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Widziałeś? Tak. Iorweth i królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem Wiedźminem.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
Emhyr kupiec, no.
Aha. A ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci. Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś. Tam karczma, zamtus, odpocznieta.
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza.
Na pewno.
Bywaj zdrów.
No dobra.
Kupiec korzenny, podejrzany.
Czy są tutaj jakoweś skarby? Medytację. Oddam sobie tutaj punkciki. O, mam wszystko odblokowane. Chodźmy może w magię. Blokowane, no dobra.
Mogę to mutować, ale nie mam żadnych mutagenów. No trudno. Dobra. Przejdźmy się zatem. Tak, może jeszcze nie tutaj. Obstawiam, że trupy poznikają przez cutscenkę. W sumie mogę ich znakami rzucać, ja jestem dzbanem po prostu, tak mi się wydaje. Mi się wydaje, że jestem dzbanem, tak. A nie, są jeszcze. I to no weźmiemy sobie pieniążki. Proszę, miecz gursiny, elegancko. Pieniążka. Dobra, to i tutaj widzę. Tu i tu. I dalej mi się nie chce. No i dobra, idzie, wracamy. Idziemy się sprzedać, zobaczyć, co tam się na tym dzieje, na targu. Pieniądze się nam przydadzą. Tutaj sporo jest rzeczy i są drogie. Także uważać. A ja potrzebuję bardzo dużo pieniędzy, bo to jest dość, widzicie, mocny poziom, wysoki. Także wypadałoby tutaj się nagrzmocić ile wlezie w miarę wcześnie. Czy to jakieś pancerze, czy to w jakieś bronie dość mocne. Ale kurde, kupiec korzenny Emhyr van Emreis. No i nie skapnął, że to jest ten, co tańczy na kurhanach wrogów, światło białe, błękitne, promień słońca. Co tam się patrzycie?
To jest, nie widzieliście nigdy Wiedźmina, czy co?
Widzieliście to?
Nie, no skąd?
Wiewiórki podeszły pod same mury!
Iorweth ich prowadził. Widziałem na własne oczy.
Kim w ogóle są te przybłędy?
To ich ścigały elfy. Napaść w biały dzień.
I co na to Loredo? Gdzie jest komendant, gdy go potrzeba?
Cichaj, kobieto.
Sam się zamknij!
Witam.
Loredo wszystko ma gdzieś, tylko żre i piwsko żłopie.
Hejże, przecież to Wiedźmin. Oni zawsze przynoszą kłopoty.
Nie, no skąd?
Wszyscy słyszeliście, co zrobił w Wyzimie. Gdzie przywędruje Wiedźmin, tam poleje się krew.
O, mroczne, kolego, mroczne.
Dzień dobry. No.
Oho, kłopoty.
No i na co się gapi?
Uszanowanko.
Ja bym bardzo chciał kupca znaleźć jakiegoś.
I łowny ja. O nie, ja z odmieńcami nie gadam.
Zaczekaj.
Precz, bo straż wezwę! Co za czasy!
No to nie. Nie, Kejran, dobra, to będzie mini boss tego rozdziału, znaczy mini boss.
Nikt cię tu nie chce. Pierdy śmierdy.
Pff. Dobra, jest ruda, z rudy sobie czyki, także dobrze. Patrzcie, to jest dobrych rzeczy.
Ej! Ha!
Tak po prostu sobie mogę wziąć, nie? Bo kto by sprawdzał.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
Żeby nie odwyknąć.
No.
Noś, noś. Wiedźmin
Żeby nie odwyknąć, wiecie jak jest. O! Kloce drewna to jest to, co chcę zbierać, będę Wiedźminem, tak, to jest.
Ten bigos chyba ma już dosyć.
Milcz, kobieto, gdy artysta tworzy.
No zamieszaj chociaż.
Ja nie mieszam, ja zmagam się z tworzywem.
No, z baterią. Dobra, czy ty chcesz już ze mną pogadać może?
Ludzie! Mutant mnie nagabuje!
Nie chcesz.
To co, widzimy się na wieszaniu, kumie?
Nie obraź się, ale nie chcę, żebyś przepłoszył mi klient.
Ludzi i szpieg. Szpieg ponoć strachliwy, a wyście człowiek bywały, kumie. Myślicie, że się posra?
A prawda, prawda. Widziałem to i owo. Widziałem też onego szpiega.
No i jak?
No, postra się, postra się, musowo się postra. Dobra. To jest rzemieślnik. Chodźmy do rzemieślnika najpierw.
Chyba że nie. Najpierw sobie pomedytuję. Robimy sobie wszystko, co mogę sobie porobić. 7 jaskółek. Trochę kota ze 3 sztuki. Samną sobie zrobimy, proszę bardzo. I tak 11 wilk, czemu by nie. Dobra, widzę, T-pose się zrobiło <laughs> przez chwilkę, okej.
Tego poetę wieszać będą ponoć za poróbstwo.
Za poróbstwo we Flotsam? <laughs> Nieźle musiał nawywijać.
Ano nawywijał, bo to ponoć jakowiś słynny jebaka z Wyzimy. A witam.
Chyba się domyślamy, któż by to by był. Słynny bard z Wyzimy. Dobra, czy waszmość ze mną pogadasz? No, nikogo nie ma. A, bo wszyscy są na tym, no oczywiście, na wieszaniu. No to idziemy na wieszanie zatem najpierw. Tutaj będą też decyzje bardzo szybko podejmowane w czasie. Jedna już była z Iorwethem. Ja sobie zapiszę. O, Jaskier. Dzień dobry.
Jaskier i Zoltan.
Mój informator.
No to pięknie.
Ho!
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Bez zabijania.
Zajmiemy się tym.
Geralt? Geralt! Tutaj! Pomóż!
Hycel.
Ty, białowłosy, cofnij się!
Za co ich wieszacie? Groźnie nie wyglądają.
Za kumację z wiewiórkami! Nieludzkie ścierwa.
Jaskier to też elfi szpieg?
On to akurat za rozpustę zawiśnie.
Za co?
Bard dostał stryczek za rozpustę. Tak głosi wyrok.
A wyrok, panie Wiedźmin, to już nie byle co.
Nie słyszałem, żeby w wolnym królestwie Temerii wieszano za rozpustę. To nie Nilfgaard!
Zabieraj się stąd, cudaku, bo nie ręczę za siebie.
No.
Zabawę porządnym ludziom psujesz.
Może i cudak, ale dobrze gada. Ja też, panie strażniku, lubię se pochędożyć i nie chciałbym zadyndać za to na stryku.
No,
O!
Pan strażnik też nas parę razy odwiedził, ale nie pohulał, oj nie!
o, nie.
Idź stąd, Garwena, to nie twój zamtus.
Ale chęci do hulania to mu nie brakowało.
Przerwać egzekucję.
Kurwy i wiedźmini głosu nie mają. Śpiewak ma wisieć i będzie wisiał. To porządne miasto.
Baczcie na słowa, panie strażnik. Na Wiedźminach się nie znam, ale Garwena to porządna kobieta.
Zawrzeć gęby, spokój!
Słuchajcie wszyscy!
I bardzo dobrze.
Temu wojakowi z Bożej łaski gnieją jądra!
<laughs> O Jezu.
Tul pysk, dziwko!
Chyba nie uderzysz kobiety.
Kobiety nie!
Okej. Quick time eventy znowu. Z Wiedźminem na pięści, no co ty?
No chodź, chodź. Znajdzie się miejsce i dla takiego popaprańca. A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku? I tak będą dyndać.
Jezu. Ten kac. Powy kac. Siema. Ta świńska maska. Tak, to są świetne co bijatyki zrobią, naprawdę. O, panie. Ale nie wchodź w Zoltana, halo. Idzie i szefu.
Co się tu kurwa dzieje? Pytam, co się tu w pizdę palec wyprawia?
Piękne.
Melduję, że P, P, P.
P, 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 P. Precz mi z oczu, koniczyna!
O, koniczyna!
Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów!
Cudowne. Cudowne.
A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni. To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz?
Niektórym puściły nerwy, ale to twoi ludzie zaczęli walkę.
A co mnie to obchodzi? Oni zaczęli, ty skończyłeś.
Broniłem swoich przyjaciół. Puścisz ich?
Coś kiepską kompanię sobie dobrałeś. Prędzej wypuszczę złodzieja. <laughs> Spokojnie, żartuję.
To jest...
Nienawidzę złodziei.
Świetne żarty, och.
Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie, tym razem krwawe i nie na pokaz. Albo się dogadamy.
Mów.
Chwilę, Wiedźminie. Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek La Valette. Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Scoia'tael brali udział w tym ohydnym morderstwie. Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa. I dlatego dziś na ulicę Flotsam wyjadą wozy z bronią. Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki. Bądźcie gotowi pomścić swojego króla! A teraz rozejdźcie się do domów!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ładna mowa. Równie dobrze mogłeś powiedzieć, że to nie ludzie zabili Foltesta.
Moi poddani i tak wiedzą, kto jest wrogiem. W lesie nie mogą sobie pozwolić na moment nieuwagi, bo będą trupami.
Za to w mieście jest na pewno mnóstwo przyjaznych nieludzi.
Ale dookoła mamy bezlitosny las. I jeśli pozwolimy wedrzeć się do miasta jego agentom, nikt z nas nie przeżyje. Scoia'tael żywcem nas obedrą ze skóry. Dlatego nawet na chwilę nie możemy dać się uśpić złudnemu poczuciu bezpieczeństwa.
A co z nimi?
Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę ponownie. Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, i jeszcze jedno. Witamy we Flotsam.
Nie, w kolonii.
Oni naprawdę chcieli nas powiesić, zabić. Ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży.
<laughs>
Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd.
Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt. No, a teraz do karczmy. Chodź, Jaskier, napijesz się, przejdzie ci. <laughs> A przy okazji opowiemy Geraltowi historię o zaściankowości, hipokryzji i rozpuście.
No dobra, moi drodzy, dobra. O, kupiec? Czy to idzie kupiec? Gdzie on poszedł?
I co, młody? Jak ci się podoba na patrolu?
Nudy, panie Gefrajtrze.
Nie ma sprawy.
Gdzie poszedł?
Jutro spałujemy jakiegoś elfa.
Dobra, moi drodzy, to w tym odcinku to byłoby tyle. Ja sobie pochodzę, posprzedaję rzeczy. Jeżeli wam się podobały, widzimy się już w kolejnym materiale. Dzięki, pa pa!